Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest pani Anna Korcz, aktorka teatralna, filmowa, znana milionom widzów jako Izabela Brzozowska z serialu Na Wspólnej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Aniu.
Dzień dobry, jeszcze raz, dzień dobry.
Ale dzisiaj będziemy rozmawiać nie o serialu, a o polityce, a konkretnie o politykach. Dzisiaj bohaterami dnia są aktualny prezydent i były prezydent. Lech Wałęsa dostał honorowe obywatelstwo Szczecina i to wyróżnienie tak go wzruszyło, że popłakał się. Chciałam panią spytać, jak działają na panią łzy u mężczyzny, czy wzruszają?
Jestem z tych kobiet, które jakby nie szafują chyba w życiu specjalnie tytułem macho. Dla mnie człowiek, każdy jest tylko człowiekiem. Tylko czy aż człowiekiem. I kobieta, i mężczyzna. Według mnie zarówno i my kobiety, i mężczyźni nie muszą się wstydzić łez. To jest takie dla mnie, jak to nazwać, taka duża odwaga płakać jeszcze, jeśli chodzi o pana prezydenta Lecha Wałęsę. Przepraszam, że pani mnie pyta o to, przepraszam, że ja w ogóle to komentuję, bo to nie moja rola, ale tak mówimy ogólnie o płaczących mężczyznach, może nie o samym panu prezydencie, bo czuję się skrępowana, natomiast jeśli chodzi o łzy w ogóle mężczyzn, ja reaguję źle osobiście. Reaguję źle, bo troszeczkę nie wiem, jak mam się zachować. Ale już tak się zdarzyło kilka razy w moim życiu. I jestem niezwykle skrępowana, nie wiem, co mam zrobić i trochę obezwładniona. Natomiast w ogóle męskie łzy jako w ogóle coś, zjawisko, nie deprecjonują w moich oczach mężczyzny. Powiem więcej, tak z perspektywy czasu dodają mu chyba siły. Chyba tak.
Zatem łzy przystoją prawdziwemu mężczyźnie.
Jak najbardziej. Nie ma się czego wstydzić.
Dziennik. Warto mieć własne zdanie.